Dzisiaj zagramy w berka po całej Polsce.
Karol Zdęba złapał jakiegoś rajdowca.
Ja tego nie przełknę, nie ma szans, trzeba to przełknąć.
No nie do końca całej, ale fajniej to brzmi. Dzisiaj ucieka Karol, a Bartek i Daniel mają czas do siedemnastej, aby go złapać. Startujemy wszyscy we Wrocławiu spod dworca głównego, skąd uciekający, czyli dzisiaj Karol, ma czterdzieści pięć minut na ucieczkę, a chłopaki w tym czasie nie mogą go łapać. Dodatkowo przez całą grę goniący widzą lokalizację uciekającego, dzięki czemu w każdym momencie gry nie będzie wiedział, gdzie się znajdują.
A gdzie my jesteśmy? Bardziej jest Karol.
Coraz bliżej.
Tuż przed rozpoczęciem gry Karol wylosował jedno spośród trzech pozostałych miast, do którego musi się udać, z tym, że Bartek i Daniel nie mieli pojęcia, jakie miasto wylosował.
Tym razem losuję ja spośród trzech miejscowości, które zostały. Ciekawe to będzie, no.
Aby wygrać grę, Karol do godziny siedemnastej musi dojechać do wylosowanego miejsca i przede wszystkim nie dać się złapać. W poprzednim odcinku tej miniserii uciekał Bartek, a w następnym będzie uciekał Daniel. I ten, kto okaże się najlepszym uciekającym, wygra całego berka. A pomysł na niego wziął się z kanału Jetlag the Game, także możecie sprawdzić, jak to wyglądało u nich, a teraz zapraszam do oglądania.
trzydzieści pięć.
Start! Powodzenia.
Powodzenia. Muszę bardzo kombinować. No to co, lecimy do Wrocławia, tak?
Idę się zesrać w kibel, no.
Biegnę!
Wsiadłem do pierwszego lepszego w ogóle pociągu, który odjeżdża dosłownie za, za minutę odjeżdża.
Karol jest za Siechnicami już. Jego miejscem docelowym są Katowice. Wylosował Katowice.
Jadę teraz do Opola. Może was to trochę dziwić, bo jest to w przeciwnym kierunku niż Zielona Góra. Ale mam na to pewien plan. Nie wiem, czy wypali. Jest bardzo ryzykowny.
Mówiłem to już raz i powiem to drugi raz. Bartek myśli, że jest mądrzejszy od nas. Karol myśli, że jest mądrzejszy od nas.
Do Zielonej Góry stąd miał być dziesiąta pięćdziesiąt jeden, czyli już byśmy go złapali tak, naprawdę.
tak Tak, tak.
Do Poznania ma dziewiąta czterdzieści jeden. I jakby to był Poznań, ja na jego miejscu już bym jechał do Poznania.
Nie no, ja uważam, że on Katowice ma.
Ja bym jeszcze nie wykluczył Zielonej Góry. Jedno z dwóch.
Ciekawe, czy on już słucha tej piosenki Genzie.
Uciekający jak i goniący mają na start po dwa tysiące punktów, dzięki którym mogą podróżować różnymi środkami transportu. Punkty wyliczyliśmy w taki sposób, że nie możemy dojechać bezpośrednio do wylosowanej lokalizacji, więc będziemy zmuszeni do obmyślania tras, przesiadek czy wykonywania różnych dziwnych wyzwań.
Siedzi sobie w przedziale ludzie, a ten mam minut pięć, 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 pięć.
Troszkę ciszej tą muzyczkę, dobrze?
Jasne, jasne.
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible.
Jazda, jazda, jazda. Masz cynamon?
To jest w takich kostkach, potrzebujemy w proszku.
Może wycofali, bo youtuberzy się krztusili.
Proszę o zgodę.
A to nie mamy przy sobie.
No to nie.
To, to, to nie kręć, to wyłącz, stary.
czterdzieści trzy. Chciałem pani powiedzieć, że ma pani bardzo fajną kurtkę, jest pani bardzo w niej urocza, fryzura też y, na najwyższym poziomie. Jesteś bardzo dobrze ubrany.
I masz piękny uśmiech.
Jesteś wysoki.
Dobrze dobrane okulary.
Bardzo ładne włosy. Piękne i zadbane paznokcie.
Bardzo ładny plecak.
Za szesnaście minut wysiadam w Opolu. Zaczynam tam robić jak najwięcej wyzwań, bo braknie mi punktów i zobaczycie, jaki mam plan. Zakładam, że pojadą pociągiem o jedenastej osiem w tym samym kierunku co ja.
A ma pani bardzo ładną kurtkę. Włosy też śliczne, kurcze kolczyki, oczy, usta. Bardzo ładnie pani dzisiaj wygląda.
Tak zawsze wyglądam, kochany.
To bardzo, bardzo dobrze.
Jezu, jak niewygodnie. Wyglądamy jak przygłupy, nie? Cześć, Daniel. Nafarmimy tych punktów, człowieku, dogonimy go. Karol pewnie zaraz zatrzymuje się w Opolu i tam będzie robił wyzwania, my spróbujemy go dogonić jak najszybciej.
Jestem już w Opolu. Strasznie mi nogi do dupy wchodzą po tych przysiadach i tak dziwnie chodzę generalnie. Mam pięćdziesiąt minut na wykonanie bardzo dużej ilości zadań. Dzień dobry, przepraszam panią. Mogę pani sekundkę zająć? Bo napisałem wiersz i chciałem usłyszeć, co pani o nim sądzi. Moja dusza się raduje, gdy wiem, co do ciebie czuję. Z miłości nie wytrzymuję, wtedy niczym się nie przejmuję. Ją dokładnie i teraz sprawdź to, me serce bije dla ciebie, jak Adrian Polak bił Don Kasjo.
Pięknie.
A co jak pani powiem, że to generalnie miał być dla pani wierszyk?
A nie no, chyba dla dziewczyny swojej.
Dla pani, bo ja tu panią widywałem często i stwierdziłem, że taki miły gest mogę zrobić.
No bardzo mi miło, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, ale dziwnie, ale fajnie, przynajmniej się uśmiechnęła pani.
Karol jest już w Opolu, a my będziemy w Opolu za pięćdziesiąt jeden minut.
Także mamy szansę go złapać już w Opolu.
On tak zdupił, zdupił w chuj, złapiemy go.
Bardzo ładnie pani dzisiaj wygląda, chciałem panu powiedzieć. Ślicznie pani dzisiaj wygląda. Bardzo ładne ma pani okulary, super kurtka, twoja też. Bardzo ładne oczy. Przepraszam panią bardzo. Potrzebuję nagrać filmik dla mojej mamy, bo nie wierzy mi, że jestem w Opolu. Byłaby w stanie pani mnie tylko nagrać?
A jak?
Ja już włączyłem generalnie, tylko by pani przytrzymała na mnie i już się nagrywa. A. A. E. A. A. No, taki dziwny trochę, ale... Proszę. Dziękuję serdecznie za pomoc. Przepraszam, bo tak widzę, że panowie siedzą. Nie przyda się może dyszka?
Dziękuję.
Ja nie potrzebuję. Proszę. Miłego dzionka życzę. Odwiedziłem już dwa sklepy i nie ma cynamonu, a bardzo go potrzebuję do wykonania jednego ważnego wyzwania. I w międzyczasie muszę robić wszystkie inne, jakie tylko będę w stanie po drodze.
Teraz do mnie dotarło, że w tym momencie, jakbyśmy zjedli łyżkę cynamonu, to już byśmy wygrali. Ten cynamon trzeba czekać, wiesz, że w momencie, kiedy on nam to jebnie, to my mu jebniemy tym cynamonem.
Dobra, są jakieś przyprawy. Teraz weź człowieku znajdź cynamon w tym wszystkim. Cynamon, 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 cynamon. Muszę się zapytać kogoś. Szukamy.
Będę naprawdę wdzięczny, bo dobrzy ludzie jeszcze są.
Dobra, możesz wyłączyć już.
A my sobie myślimy nad wierszykiem teraz.
Prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych oraz o zachowanie ostrożności.
Twoje oczy głębokie. Co się rymuje głębokie?
Dziękujemy za podróż i zobaczenia.
Nie, ja się później nie dziwię, że oni myślą, że my jesteśmy ciepli, nie?
Ale to ty tak myślisz, że oni tak myślą.
Wszyscy tak myślą, nie wiesz?
Kto tak myśli?
Każdy, każdy kogo spytasz, zadzwoń do kogo chcesz i się zapytaj.
Mamo, czy ty uważasz, że ja i Daniel jesteśmy razem?
Na filmikach czasem tak wyglądacie, jakbyście byli razem.
Bardzo dziwnie, ciekawy jestem, czy ktoś zwróci na to uwagę w ogóle. Strasznie mnie ciekawi, czy zrobią chłopaki to, o czym pomyślałem, bo jeśli tak, to ruszyli z Wrocławia trzydzieści jeden minut temu. Oni mogą przyjechać tym o jedenastej pięćdziesiąt dziewięć, a ja odjeżdżam tym o dwunastej dwa.
Zakładamy, że Karol będzie jechał o dwunastej dwa do Zielonej Góry.
Bo jest cały czas na dworcu, no i o dwunastej dwa ma do Zielonej Góry. A gdzie my jesteśmy, bardziej jest Karol.
Coraz bliżej.
Gdzieś chodzi po dworcu głównym, a my zaraz będziemy na dworcu głównym. Co on? Co ten chłop robi?
Ciekawe, czy ma ten cynamon. Jak będzie miał, no to lipa straszna. Daj, staj.
Ale my też.
Dzwoni.
trzydzieści minut właśnie zjadł cynamon chłop.
Tak?
Jest. Dobra, dobra, co tam? Wracasz do Wrocławia? No, no to y, do zobaczenia na dworcu głównym. Zobaczył, że będziemy tym jechać.
No.
A. I gdzie my, gdzie my jedziemy teraz? Ile on, niemożliwe to jest, że on tyle punktów nafarmił, żeby jechać od razu do Zielonej Góry.
Będzie miał problem, że my musimy teraz dużo punktów na farmie, żeby robić.
Tu jesteśmy my, tu jest Karol.
A my musimy siedzieć w pociągu.
No, może się obsra tego, że mu powiedziałem, że wraca do Wrocławia.
Powiedziałem Bartkowi, że muszą stać, ale brzmiał bardzo spokojnie i było cicho. I powiedział, czy wracam do Wrocławia. Może być tak, że wcale nie jechali tutaj. Może przewidzieli tą taktykę. No i kurczę, nie wiem, co zrobić, szczerze powiedziawszy.
Karol wraca do Wrocławia.
Ruszył już?
Tak.
Mówię ci, z Wyroli jedzie do Zielonej Góry. No mamy lipę, teraz musimy kombinować, ale spodziewaliśmy się tego, a nic nie zrobiliśmy z tym.
Mam do pana takie nietypowe pytanko. Ścigam się po Polsce z moimi znajomymi. Mam takie wyzwanie, żeby ktoś ode mnie kupił jakikolwiek przedmiot za nawet grosika. Mam jedyne co przy sobie to kasztana i zniżkę do Sinsaya. Super, ślicznie dziękuję. Proszę, kasztan na szczęście i zniżka. Sytuacja wygląda tak, że muszę jeszcze dać pięć komplementów łącznie trzem osobom. Ma pan śliczne oczy, pani również ma śliczne oczy, wspaniałą czapkę. Dzięki czemu będę mógł tym pociągiem nie tylko dojechać do Wrocławia, ale i do Głogowa, który jest już niedaleko bardzo Legnicy. Pojawia problem się taki, że spada mi deska, nie chcę jej obsikać. Chłopaki albo czekają na mnie, aż wysiądę we Wrocławiu, albo po prostu wsiądą do tego samego pociągu, bo oni wiedzą, gdzie ja jestem, gdzie ja będę, więc będę musiał jakoś ich zmylić.
Drodzy Państwo, i dotarliśmy do Lublińca, miasta, którego nienawidzę. Dotarliśmy tu, bo Karol nas ograł, dlatego my teraz zrobimy tak, że on, próbując dojechać do swojego miasta docelowego, przed nim użyjemy cynamonu i on przejedzie swoje miasto. Nie dojedzie do swojego punktu, bo my mamy naprawdę marną szansę, żeby tam w jakikolwiek sposób dojechać.
Proszę Państwa, wymyśliłem, jak mogę zostać uratowany w tej sytuacji. Za dziesięć minut będę najprawdopodobniej już we Wrocławiu. Za parę minut zadzwonię do chłopaków i wykorzystam trzydzieści minut wyłączenia swojej lokalizacji. Dzięki czemu nie będą oni wiedzieli, czy zostałem w pociągu, czy też wysiadłem. Mają ryzyko do podjęcia. Albo jadą tym pociągiem dalej, celują w Zieloną Górę, albo zostają we Wrocławiu i liczą na to, że wysiadłem. To jest jedyne, co mogę zrobić w tej sytuacji. Moje położenie? Cyk. dwunasta czterdzieści siedem do godziny trzynasta siedemnaście.
Tak, Karolu?
Jakby co, to wyłączyłem lokalizację na trzydzieści minut.
Dobra, w porządku. Wymkniesz nam się z tego z Wrocławia. No bo kurde, teraz to ciężko, a tak na peronach to ci nie będziemy szukać, myślę.
Ale już jestem we Wrocławiu. Strasznie się zesrałem w spodnie. Znaczy jeszcze w sumie nie, ale bardzo się sram, że jednak tu wsiądą i zaryzykują.
Jemy sobie właśnie obiadek, udało nam się też kupić cynamon od pani z kuchni. Wracamy do Wrocławia, zjadamy cynamon w momencie, kiedy Karol ma wysiąść w Zielonej Górze bądź Poznaniu i omija stację.
I nie zdążę, bo gramy do siedemnastej. Nie ma w ogóle możliwości, żebyśmy dotarli pięć godzin do albo Zielonej Góry, albo do Poznania, więc już go nie złapiemy. No wykiwał nas. Albo w Poznaniu, albo w Zielonej Górze. Powiemy mu, stoisz w miejscu, jedziesz dalej. Tak jak my do Lublińca, tak on pojedzie gdzieś do jakiejś dupy czarnej.
Wygląda na to, że chłopaki nie są w tym pociągu, więc jak dojadę do Głogowa, to zdradzę wam dalszy plan, bo już mam pewien pomysł. Proszę Państwa, już włączam.
Dobra, no Karol jedzie do Zielonej Góry, no. Jak on to rozkminił, że z Opola ty będzie miał do Zielonej Góry?
Nie wiem, stary, ale wiem, że nie brakuje nam trochę punktów do, do powrotu.
Nie, już zrobiliśmy.
No stary, nie, trzeba jeszcze, tak, komplementy.
Ma pani piękną kurtkę. I szaliczek, i, i chustę, okularki, w ogóle jest pani super.
I buty też piękne.
Miłego dnia życzę.
Twe usta czerwone jak truskawka w deszczu, twe oczy głębokie jak ocean niebieski. Gdybym tylko mógł, odgoniłbym wszystkie twe troski, bo jestem mega gigaboski. Dziękuję bardzo. No i dobra, mamy dziesięć osób już.
Komplemencik też powiedziałeś?
No ale nie nagrywałeś tego wcześniej.
Dojechałem do Głogowa, nie widać. Pozostało mi niewiele rzeczy, które mogę zrobić, bo już większość wyzwań zrobiłem wcześniej, ale żeby jakkolwiek móc grać dalej, muszę zrobić jedną rzecz, która uważam, że będzie ciężka do zrobienia w mojej sytuacji.
Moje wyzwanie, które teraz muszę zrobić, to jest przebiegnięcie dwóch kilometrów pod rząd. Robiłem przysiady, nogi to mi się same zginają. Mam bardzo, bardzo niskie morale w tym momencie.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man?
Ja to zrobię, to już mnie nic nie powstrzyma, naprawdę.
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible.
Nie ma najmniejszej szansy, uh, że ja to przebiegnę. Bardzo niewiele przebiegłem, nie wiem, na co ja liczyłem. Kurde, no i nie wiem, co teraz, szczerze powiedziawszy.
Halo Karolu, yy, słuchaj, takie pytanko mam do ciebie. Nie ruszasz się z miejsca przez, przez godzinę, prawda? No dobra, no to zaraz, zaraz się zobaczymy w Głogowie. Papa.
Zostało mi jeszcze jedno, jedyne rozwiązanie, które jest, no w sumie nieważne jakie jest, bo nie mam co innego zrobić. Muszę stać w miejscu przez godzinę i zacząłem właśnie w tym miejscu.
Karol stoi, jest zmuszony do tego, nie ma punktu.
No, to jest jego ostatnie wyjście. A my przed jego pociągiem stoisz przez jeszcze trzydzieści minut.
Dobra, no stary, wyciupcialiśmy go.
czternasta trzydzieści dwa, stoję tu w takim razie do piętnastej trzydzieści dwa. Chłopaki, jeśli jadą tym pociągiem, którym zakładam, to w Głogowie będą około piętnastej dwadzieścia, więc jak oni tu przyjadą, to ja będę miał jeszcze dziesięć minut stania. Mogą się zdecydować tu wysiąść, skoro zobaczą, że cały czas tu stoję i mnie złapać, ale mogą też pojechać do Zielonej Góry prosto, bo ten pociąg jedzie do Zielonej Góry. Nie mam pojęcia, co się zadzieje, naprawdę się może jeszcze wydarzyć dużo rzeczy. Jeśli nie zrobię tego wyzwania, to nie mam kompletnie punktów, za które mógłbym ruszyć dalej. Chciałbym się nauczyć stać na stojąco. Spać na stojąco.
Przygotowujemy się do manewru San Francisco, w którym zaraz Karola stopujemy.
Stoi w Głogowie, tu się musi dostać, a stoi tu. Dobra, szybko!
Już tak, dziesięć sekund, piętnaście. Pomagałem się. Siema Karol, nie możesz się ruszyć przez trzydzieści minut.
Za dziesięć minut dojeżdżają tu chłopaki. Ja mógłbym stąd wyjść za dwadzieścia dwie minuty, aczkolwiek dostałem telefon, że mnie unieruchomili, więc będę zmuszony tutaj stać do czterdzieści po, czyli przez osiem minut dłużej niż miałem stać.
Dobra, i teraz nie powinien w ogóle ruszyć się z Głogowa. Nie dojedzie zgodnie z planem na miejsce i przegra na czas. I tyle, i po nim.
Za minutę mogę już się ruszyć z tego miejsca. Minęła nie dość, że godzina stania, to jeszcze pół godziny od chłopaków stania. Jakiś czas temu powinni dojechać do Głogowa. Albo są tu gdzieś zaraz za rogiem, ja bym tak zrobił. Albo pojechali do Zielonej Góry i tam chcą mnie złapać. czterdzieści dwa po, mogę się ruszać. Dziwi mnie fakt, że ich tu nie ma faktycznie. Bo próbuję dalej w takim razie. Dobra, nigdzie ich nie widzę, ale mam tutaj generalnie przystanek, na którym będę łapał stopa. Jest wylotówka za mną, którą mogę się dostać do Zielonej Góry. To się może udać.
Karol y, łapie stopa chyba, bo przemieścił się z tego miejsca tutaj na ulicę. No ale tak naprawdę no złapanie stopa to ma jeszcze cztery minuty, żeby zdążyć. Musiałby powiedzieć kierowcy, że ma zapierdzielać.
Czyli go wkopaliśmy. Nie da rady dotrzeć już na siedemnastą.
Gdzie lecicie?
Karol złapał pierwszego stopa, zobaczymy gdzie, do, gdzie go dowiezie.
No ale kurde, raczej już na siedemnastą się nie wyrobi, no bo ma czterdzieści minut mu zostało, żeby dojechać do Zielonej Góry. Chyba że spotkał jakiegoś świra, który powiedział: dobra, to jedziemy.
Siemanko. Ty to, ty to, ty. Ja, ja to jak? Z Wrocławia, stary.
Sobie jedziemy, ja mówię, nie, to było sto dziesięć procent.
Ja przypuszczam, że oni pojechali pociągiem prosto do Zielonej Góry.
Już tam na ciebie czekają.
Tak.
Nie może być.
Kochani, Karol Zdęba złapał jakiegoś rajdowca i zapierdziela, i jeżeli on zdąży...
Nie może być. Nie, to jest po prostu jakiś cud nad Wisłą, to jest niemożliwe, żeby on zdążył. Jest jeszcze szansa, zobacz, nowe miasteczko, może jechać do Nowej Soli, ma dosłownie trzydzieści minut, ale jedzie równo.
No jest. No nie ma szans. Oni widzieli, wiesz, cały czas, że jedziemy. Nawet nie wiedzieli, gdzie mają sami jechać.
Oni tak o pewnie siedzą.
Jak? Jak? Że to się udało, to jest niemożliwe. siedemnasta, koniec.
To jakiś szaleniec go tam podwiózł. Nie było szansy, my dopiero teraz jesteśmy we Wrocławiu.